Bonbon Cafe przy ulicy Masztalarskiej to miejsce niezwykłe. To właśnie tu cyklicznie odbywają się warsztaty i pokazy wytwarzania słodyczy. Wszyscy, którzy pojawią się w lokalu, mogą własnoręcznie zrobić kolorowego lizaka. 28 października Bonbon Cafe odwiedziły dzieci z przedszkola Majsterklepka z osiedla Przyjaźni.
Każde dziecko, które przychodzi do nas na warsztat, może zobaczyć, jak ta produkcja powstaje. Czyli od początku, jak wylewamy gorącą masę lizakową na blat, jak dodajemy aromaty, barwniki i na końcu dzieci mogą same stworzyć własnego lizaka, wymyśleć swój własny kształt. No i na końcu ten moment, na który każde dziecko czeka, czyli wtyka patyka do lizaka i czeka, aż lizak ostygnie i będzie mógł zabrać go ze sobą do domu. Jak zadajemy pytanie dzieciom, skąd się biorą lizaki, to na początku większość dzieci odpowiada ze sklepu. A tutaj w tym miejscu mogą przekonać się, że droga lizaka tak naprawdę jest dość długa i zanim lizaki trafią na sklepową półkę, muszą przejść całą procedurę i dzieci mogą zobaczyć tak naprawdę, jak to wszystko wygląda od początku. Dodajemy trochę koloru. Widzicie? Robi się coraz bardziej czerwony. Czyli nasze lizaczki mają już smak truskawkowy, mają powoli już kolorek. Za chwilę musimy pracować nad kształtem lizaczka. A na końcu co powinien mieć każdy prawdziwy lizak? Patyk, super!
Co dzisiaj robiliście?
Lizaki. Lizaki.
Jak się robi te lizaki?
Trzeba wybrać kula. I trzeba wybrać mak. No, trzeba wybrać kolory.
A jakie kolory były?
Niebieski, czerwony, żółty, niebieski i żółty, biały, taki i trzeba zabijać też.
A powiecie mi, na czym polega to zawijanie?
Na takich ślimaczkach. Trzeba tak wykulać, a później trzeba tak zawijać. A później trzeba tak zawijać i trzeba tak w kółko.
No.
No i wtedy trzeba włożyć patyczek.
I powiedzcie mi, te lizaki zabieracie do domu?
Nie.
Czy zjecie od razu?
Ja zabieram do domu.
A ty zjesz?
Ja zabieram do domu. Ja zabieram do domu.
Bonbon Cafe jest miejscem stworzonym na potrzeby rodziny. Dobrze bawią się tu nie tylko dzieci, ale i ich rodzice.
Idea tego miejsca powstała z potrzeby tak naprawdę. Od dawna myślałyśmy, że chcemy otworzyć swoją własną kawiarnię, a dodatkowo pojawiła się potrzeba, założyłyśmy własne rodziny i też nasi znajomi posiadają dzieci. I brakowało nam miejsca, do którego możemy iść, gdzie możemy czuć się swobodnie, gdzie dzieci mogą czuć się swobodnie. Dodatkowo też tęsknota za smakami dzieciństwa, czyli za tym, co każdy z nas wspomina z sentymentem, czyli za smakiem lizaka. I stwierdziłyśmy, że połączymy te dwa pomysły, czyli stworzenie miejsca przyjaznego dzieciom, przyjaznego rodzinie, plus idea produkcji własnych lizaków. I tak oto powstał Bonbon Cafe, miejsce przyjazne rodzinie, przyjazne dzieciom, gdzie każde dzieci mogą stworzyć swojego własnego lizaka.
A więcej informacji na temat tego miejsca znaleźć można w internecie na stronie www.bonboncafe.pl.